Ile możemy się dowiedzieć na takim spotkaniu? Pan Ryszard Nowakowski. Proszę bardzo, panie Ryszardzie, też mikrofon do ręki i
Jest o czym mówić. Jest o czym mówić.
To znaczy, jest,
Janek, daj.
tu jest.
A tam leży drugi.
Włączam. Teraz włączam.
Ja tylko się mogę, to wszyscy, którzy siedzą, brali udział. Byłem komandorem ostatniego rajdu od juniora do seniora. To był siódmy rajd, który prowadzę w starostwie powiatowym od początku. No i myślę, że tutaj też jestem chyba 11 raz. Także wszystkiego dobrego wszystkim nam, żebyśmy szczęśliwie wrócili do domu. Bo jazda rowerem to nie jest tylko to, że sobie jedziemy. Są też różne niebezpieczeństwa. Nasz kolega teraz ostatnio taki Krzysiu Orzechowski w Żelaznej Woli najechała na jego pani gipsie, także uważajmy na drogach. Dobrze, ja o to zawsze proszę. W swojej długoletniej jeździe rowerem to o to proszę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Poprosimy pana Andrzeja Pruskiego.
No co nic nie mówisz?
Nieśmiały, nie chce co powiedzieć.
Kolejny pan Grzegorz Sobczak. Nie ma.
To ja wezmę, ja wezmę.
To ja odłożę później.
Dobra, pan da od razu.
Pan Roman Paradowski. A mikrofon dajemy panu Romanowi. Niech opowie o ostatnich swoich wojażach.
Proszę bardzo, pan Roman musi nam przeczytać coś.
Chciałem zachęcić, zapromować zapisanie do PTTK-u. Ostatnio byłem na ogólnopolskim zlocie przodownickim w Świdnicy. Zaliczyliśmy
No mów.
Zaliczyłem między innymi takie trasy jak wjazd na górę Ślęzę, później oczywiście zjazd tej góry, odkopywałem pociąg złoty w Wałbrzychu. <laughs> Nie dokopałem się, zamiałem sobie paznokcie. W Wambierzyce, między innymi Legnicę, tam jest na Dolnym Śląsku, jest cały szlak po prostu zamków. Zamek między Książ, Bolków, tam w Legnicy, Ząbkowice, później między innymi wjazd był na Srebrną Górę, to jest zerówka tak zwana, do PTTK to się zalicza. I oczywiście odwiedziłem obydwa kościoły pokoju w Świdnicy i w Jaworze. Nie wiem, czy Państwo wiedzą, że jeśli się nie mylę, to Ferdynand III po prostu zezwolił na budowę tych kościołów w ciągu jednego roku, w ciągu roku czasu. I one są zbudowane z drzewa, słomy i gliny.
I kościół taki ten pokoju, czy w Świdnicy, czy w Jaworze, mieści około 4000 miejsc siedzących, bo tam są takie balkony, i ponad 4,5 tysiąca miejsc stojących. To są kościoły pokoju, to jest skala po prostu zerówka tak zwana skali UNESCO. No dziękuję, to wszystko.
Ale jeszcze chwileczkę, pan jeszcze gdzieś się wybiera.
A tak, wybieram się jeszcze oczywiście na ogólnopolski zlot na Górny Śląsk, do Raciborza, to tam będzie Katowice i tam taki tam objazd, granica około powiedzmy 800 km. Trzeba po prostu zjeździć w ciągu około 8 dni. Czyli zachęcam i zapraszam do zapisu do PTTK-u. Tandem Sochaczew reprezentuję. To jest koleżanka, prezes pani Tandem Sochaczew.
Wow.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Ile jeszcze do przejechania przed nami?
Proszę bardzo. Dziękuję. Zanim wręczę kolejny certyfikat, chciałbym powitać ostatniego naszego zawodnika, pana Sylwestra Kalińskiego, który chociaż wjechał pierwszy, dojechał już,
Mietek, Mietek, teraz ty musisz opowiedzieć.
A co ja będę opowiadał?
No jak to co? O wyprawie.
ale pomylił drogę. Trafił, najważniejsze, że trafił. Poprosimy teraz pana Adama Niemca. Adam Niemiec.
Ale on jest Polak.
Niemiec, ale polski.
<coughs>
Jest nasz.
Nasz Niemiec.
Niemiec, ale nasz.
Nasz Niemiec.
Gratulacje.
Dziękujemy za przyjazd.
Chce pan coś powiedzieć?
Pan Andrzej Skrobosz.
Nie ma Andrzeja. Zdradził nam.
Pan Cezary Kowalski.
Też nie ma.
Pan to.
A przepraszam, to był...
Andrzej Skrobosz.
To teraz Kowalski.
Kowalski.
Pan Mieczysław Kielak.
A.
No ten ma co opowiadać.
Oczywiście.
To jest nasz ziomek.
To co ja mogę powiedzieć? Wczoraj akurat skończyliśmy rajd Green Velo. Połowę tego rajdu przejechaliśmy z koleżankami Marleną i Moniką 1200 km niecałe. Od Malborka przez Tolkmicko, Suwałki, Augustów, Białystok, Białowieżę, Siedlce i tutaj. Jest wspaniały szlak, zapraszam do przemierzania.
Dziękujemy.
Jeden zestaw opon wystarczy?
Słucham?
Jeden zestaw opon wystarczy?
W zupełności.
No to widocznie coraz lepsze drogi mamy.
My dziś też przejechaliśmy niecałe 1200 kilometrów.
Pan Andrzej Ciura. Nie ma.
Nie ma.
Pan Oktawian Buczyński.
A to wnuczek, ej, Oktawiana weź.
A, ja wezmę, no tak, faktycznie.
A.
Zachorował.
Zachorował.
Zachorował, miał przyjechać, zachorował.
Pan Piotr Kołodziejczyk.
Proszę bardzo. Pan Mieczysław Paduch.
Proszę. Dzień dobry.
Gratulujemy.
Pierwszy raz.
I zapraszamy.
To jak pan pierwszy raz, to parę słów.
Chce pan coś powiedzieć?
Nie, chyba.
Ale wrażenia, pan jest pierwszy raz, więc pewnie podzieli się wrażeniami.
Wrażenia tych, którzy biorą kolejny raz udział w tej imprezie.
Blisko, blisko mikrofon.
Proszę Państwa, jestem bardzo zadowolony.
Bliżej, bliżej.
Podoba mi się cały ten rajd i w ogóle jazda na rowerze i myślę, że będę to kontynuował i się spotkamy nie raz.
Bliżej.
Dziękuję bardzo.
Brawo.
Debiutant.
Pan Artur Kasprzycki.
Ja wezmę.
Pan Piotr Sowik. Gratuluję. Pan Robert Zborowski. Oj, oj.
Wygląda na to, że w Staroszowie będzie druga impreza z rozdawaniem tych certyfikatów.
Panie Kazimierzu,
Tak, oczywiście.
trzeba zdyscyplinować tą grupę.
Zapisałem wszystkich, a nie zgłosili się.
Pan Grzegorz Targaszewski.
To jest mąż pani.
Gratuluję. Proszę. Pan Andrzej Majewski. Gratuluję. Przewodnik pierwszej grupy. Pan Robert Bulik. Pan Robert Bulik to pana Roberta Bulika zgłosiła chyba pani Buczyńska. Tak, która też nie dojechała.
Też nie dojechała, to jest podejrzane.
Tak. Pan Wojciech Napieracz. Gratulujemy. Coś do mikrofonu?
Bardzo dobrze. Dawaj, dawaj.
No ja także chciałem podkreślić wyjątkowość tego rajdu. Pierwszy raz, kiedy zostałem tutaj zaproszony też przez wujka Bogdana, takie miałem mieszane uczucia, ale od tego czasu już właśnie kontynuuję moją przygodę z rowerem i właśnie tą trasą, którą dzisiaj jeździliśmy, to tak dla sportu i dla własnej kondycji codziennie, znaczy codziennie tak się staram co drugi, co trzeci dzień kontynuować. Bardzo malownicze tereny mamy, też się wtedy dowiedziałem i tak co roku zawsze sobie ten czas organizuję, żeby być na rajdzie.
A ty nie szczęście, bo tobie nie robimy.
Zachęcam wszystkich.
Okej.
Dziękujemy. To jest najważniejsze, że przyjemnością jest spotkać się z Państwem, ale jeszcze większą wartość ma to, że poprawiamy swoją kondycję, swoje zdrowie. I chyba to trzeba podkreślić.
Bo my mamy najszersze ścieżki rowerowe na świecie. I te drogi to są takie naprawdę fantastycznie szerokie ścieżki rowerowe.
Pan Roman Napieracz.
I tu muszę powiedzieć, Roman jest jednak najstarszym uczestnikiem tego rajdu. Musimy to podkreślić.
No, mamy jeszcze drobnicę taką.
Roman jest najstarszym uczestnikiem tego rajdu.